No właśnie, mówię dzień dobry. A to jest Krzysztof.
Wspaniały.
O, zobaczcie, cała reklamówka. Był Krzysiek w urzędzie. Była impreza, całą reklamówkę ciastek. Tylko teraz mogą dupy przychodzić. Miałoby się czym poczęstować. O, ja spróbuję. Mmm, bardzo dobre.
Dobra.
A jaka impreza tam była?
Impreza te, była ta, jak ona się nazywa, e, starszych kobiet, a i takich honorowych kobiet. I one mnie zaprosili i ja poszedłem. Chociaż spóźniłem trochę, ale zdążyłem. I
Mmm, bardzo dobre.
dawaj, teraz paczki będziemy patrzeć.